Cześć, witam Was z wyjątkowego miejsca Manual Med Gym Studio. Dlaczego to miejsce jest wyjątkowe? Dlatego, że powstało przy Centrum Rehabilitacji Manual Med, które już od dwudziestu lat pomaga pacjentom. Mamy warunki zarówno do rehabilitacji ruchowej, jak do treningu personalnego. Manual Med Gym Studio nie powstał po to, żeby produkować nowych pacjentów. Tutaj każdy terapeuta jest pasjonatem. Każdy wkłada do tej pracy całe serducho. Przyjdź do nas, porozmawiaj z nami, przygotujemy dla Ciebie plan i wspólnie będziemy to realizować krok po kroku.